Dimitar tutaj poprawia lusterka, ale ta muzyka to nie nasza. Nie?
Nie, dwa czterdzieści mu daj, nic więcej.
Żeby nie zahaczyć tutaj na dole tylko. Czy mi się wydaje, czy ten kemping jest jakiś mikroskopijny?
Tak.
<laughs> Hmm, a może by tak zostawić bez przedsionka tym razem? Dzień dobry, to kolejny dzień, a właściwie ostatni na kempingu Melissi. Za chwilę udajemy się już w stronę Olimpu. Teraz Dimitar już będzie podpinał przyczepę, dziewczynki są już zapakowane do środka. I jedziemy. Jest godzina dziesiąta dwadzieścia. Czas najwyższy opuścić kemping. I jeszcze podsumowując tutaj pobyt nasz, spędziliśmy osiem nocy. Ja za chwilkę dopiero pójdę zapłacić za to. No ogólnie kemping jest bardzo, bardzo duży. Nie jest on najświeższy, aczkolwiek toalety są czyste, łazienki są czyste. Więcej ludzi tutaj przyjeżdża jednak odpocząć, posiedzieć sobie we własnym jakby ogródku. I jest to fajna baza wypadowa na środkowy paluch Chalkidiki. Dzięki tym położeniu tego kempingu mogliśmy tutaj dużo, dużo zobaczyć. Fajna plaża. Niestety, jeżeli chodzi o pobyt z dziećmi, to jest słabo, tylko taki malutki plac zabaw tutaj jest. Chociaż dla naszych smerfów to wystarczyło. To Dimitar już wyjeżdża z dziewczynkami, a ja idę zapłacić za kemping, kupić nam jeszcze jakąś przekąskę na drogę, bo słabe dzisiaj śniadanie mieliśmy. I już tutaj jestem przy budynku recepcji. Za osiem nocy z kartą akcji nam wyszło sto sześćdziesiąt osiem euro. Dostaliśmy jeszcze taką naklejkę. Nakleimy ją sobie na drzwi, a ja jeszcze kupię coś do jedzenia na drogę. Opuszczamy zatem Chalkidiki. Nasz kolejny kemping to kemping Sylvia. Mamy do niego dwieście czterdzieści kilometrów. Wczoraj spotkałam tutaj też państwa z Polski na kempingu naszym Melissi. Mówili oni, że właśnie z tego kempingu Sylwia też przyjechali i bardzo nam polecają, więc stwierdziliśmy, że nie ma się co zastanawiać. Jedziemy prosto tam. Sara przespała prawie dwie godziny już. Jesteśmy teraz pod Salonikami. Zatrzymaliśmy się na stacji benzynowej. Przed chwilą dopiero odjechała cysterna, dlatego nie mogliśmy tankować. Pan nas poinformował tutaj, że musimy poczekać około pięciu minut i dopiero będzie, będzie możliwość zatankowania. Więc musimy chwileczkę poczekać. Chcemy rozprostować kostki troszkę?
Już dotankowaliśmy.
Dobra, do pełna.
Możesz zobaczyć do pełna.
Nie wiem, czy cokolwiek widać na tym. dziewięćdziesiąt pięć euro. Trzeba iść zapłacić do środka.
A powiedz...
Okropna jest ta stacja. Ja chcę stąd jak najszybciej się ewakuować. Podjedziemy sobie na kolejną, już może za Salonikami i zrobimy dłuższą przerwę. Dimitar tutaj poprawia lusterka, ale ta muzyka to nie nasza.
Oho!
I mamy jeszcze pięćdziesiąt minut do końca. dziesięć minut temu Dimitar mówi, no tak jedziemy, jedziemy, takie bezpłatne te autostrady, nic nie trzeba płacić. A tu proszę, na ostatnie sześćdziesiąt kilometrów wjeżdżamy na bramki. Tutaj trzeba będzie pobrać bilecik. Widzę dwa trzydzieści pięć dla samochodów ciężarowych i autobusów, a samochody osobowe dziewięćdziesiąt eurocentów. Kategorie są takie. Motocykl, samochód osobowy z przyczepą poniżej dwa siedemdziesiąt. Jesteśmy poniżej dwa siedemdziesiąt, czyli dziewięćdziesiąt centów.
No. Palimy.
Sprawdźmy. Tak jest, dziewięćdziesiąt centów, a powyżej tej wysokości cena już była dwa trzydzieści pięć.
Thank you.
Co, przejechaliśmy dziesięć kilometrów i okazuje się, że jest kolejna bramka. I tym razem mamy do zapłaty
dwa czterdzieści.
albo pięć dziewięćdziesiąt. Teraz ograniczenie do wysokości dwa i dwa, a my ile mamy?
Nie, dwa czterdzieści mu daj, nic więcej.
pięć osiemdziesiąt. Jesteśmy wyżsi niż dwa dwadzieścia. Przez tą wysokość, tak? Tutaj byliśmy ograniczeni. Do dwa dwadzieścia było taniej.
To wygląda.
A przed nami może trochę niewyraźnie, ale już widać górujący nad Grecją Olimp. Wjazd do kempingu na samej drodze. Nie spodziewaliśmy się, że będzie tak szybko. Od razu od głównej drogi jest znak na kemping Sylvia. I to jest tutaj. Wow, jesteśmy! Pani z recepcji nas przejęła, Dimitar poszedł wybrać miejsce. Pani nam coś pokaże, ja zostanę z dziewczynkami w samochodzie, bo Sara mnie już tutaj woła. A od razu też przy wejściu do kempingu, przy wjeździe do kempingu widzimy, że jest jakiś sklepik przy samym budynku recepcji. Tak ona wygląda. Tutaj jest wjazd do kempingu, a góra Olimp znajduje się od razu po drugiej stronie. Dziewczynki już się rozprostowują.
Mamo, widzisz tą flagę?
Flaga kempingu powiewa dumnie. Prywatna plaża, bungalowy, mini market jest również i bar z kawiarnią. My tutaj, jeżeli się nie mylę, płacimy dwadzieścia trzy euro z kartą Axi. Cennik przedstawia się tak. Osoba dorosła w sezonie płaci osiem pięćdziesiąt, poza sezonem siedem pięćdziesiąt. Nie wiem, y, dziecko od kiedy musi płacić, od jakiego wieku, ale kosztuje ono pięć lub cztery pięćdziesiąt euro w zależności od sezonu. Y, Dla nas byłaby to cena cztery pięćdziesiąt lub trzy pięćdziesiąt za samochód i osiem pięćdziesiąt, siedem pięćdziesiąt za przyczepę. Super. I jeszcze dodatkowo prąd jest za pięć euro. No tak, najważniejsza jest lodówka z lodami. Poprzedni właśnie kamper, który stał przed nami, już odjeżdża na swoje miejsce. A tutaj Dimitar z panią z recepcji już wracają. Zaraz zobaczymy, yy, gdzie będziemy stać.
Tak, mamy kilka wolnych miejsc. Tak naprawdę jest sporo wolnych miejsc, ale mamy trzy tak trochę duże, więc chodź wam pokażę najpierw i zobaczymy, które zdecydujemy.
Chodź, Elenko, wybierzemy sobie miejsce znowu.
Dobra, tu są toalety.
Miejsce, jakie możemy zająć, jedno jest tutaj, od drzewo, drzewo i pff, albo tamto całe, albo zaraz wam pokażę, bo tu jest droga przed tym vanem. I to jest już w całości. I tutaj mamy od razu toalety. Jest grill, a tak, lodówki też są, e, czy kuchnia, toalety. Ja myślę, że tutaj byłoby spoko, tak.
Czyli to by było to miejsce, tak? A jak...
Przyczepa będzie tutaj tak stała. Tutaj, tutaj wychodzimy z przyczepy i tutaj mamy jakby z przedsionek będzie otwarty na tamtą stronę.
Dobra, czyli to będzie nasze miejsce. Ono ma jakiś numer? B cztery dwa lub B cztery trzy.
Dobra, idziemy po przyczepę i tutaj parkujemy, tak?
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Więc tak naprawdę ten kemping jest taki tarasowy. Tutaj jest jedna, tutaj jest ścieżka, tutaj jest kolejne zejście w dół. I Dimitar musi teraz przejechać z tamtej strony i postawić tutaj przyczepę naprzeciwko tego Fiata. Musimy tutaj pod górę wjechać tyłem jakoś. Jak na razie z tej strony się mieścimy, żeby nie zahaczyć tutaj na dole tylko. Okej, idzie to całkiem sprawnie. Dobra, zaraz zobaczymy, dokąd możemy tam dojechać.
Więc tak jak było napisane, z akcji karta kosztuje to dwadzieścia jeden euro, Elena też nie płaci tutaj. Lody kosztowały trzy siedemdziesiąt chyba. Nie możemy robić grilla, tylko na gaz i ta elektryczna kuchenka. E, mają tam mapę, widziałem, pani powiedziała, że wszystko mi wytłumaczy odnośnie Olimp, pójście w góry. No i tyle, są otwarci, chyba od tego roku są otwarci cały rok. Tylko pracownicy nie będą tutaj fizycznie, a będzie można przez internet zrobić rezerwację i zapłacić. Dobrze, a teraz się rozstawiamy, tak?
Tak jest, ustawiamy się i rozstawiamy.
Jeżeli chodzi o sklep, on jest otwarty do jedenastej wieczorem, więc prawie cały czas jest otwarty. Tutaj na dole blisko jest bar, tylko że tam nie ma jedzenia, takie kuchnia, tylko snaki bardziej.
Mhm.
A restauracja jest gdzieś w tej stronie dwa kilometry stąd.
Okej, dobra. Skupmy się na rozkładaniu, ustawianiu i odpinaniu najpierw.
No. Dobra. No to odpinamy.
A Sara już tutaj sobie zaadoptowała te stoliki do zabawy. Czy mi się wydaje, czy ten kemping jest jakiś mikroskopijny?
Tak.
<laughs>
Tak pani powiedziała, kemping jest bardzo mały, bo tutaj się kończy, tak.
Są dwa budynki sanitariatów na taką małą jakby powierzchnię. Dobrze, że no akurat jesteśmy w małym sezonie, to nie musieliśmy robić rezerwacji.
Dobra, już przyczepa stoi. Najpierw się podłączymy do prądu. Sara będzie mi pomagać. Tą listwę tutaj.
Pyk. Zobacz, tutaj mamy prąd, żeby lodówka i akumulator się ładował. Tak rozkładamy. Trzymaj ty tą stronę. Trzymaj. Dobra, ciągnij. Ciągnij tam, Sara. Tam. Ja podłączę tutaj z tej strony, dobrze? Dobrze. Dobrze. Sara. Hmm, tak to jest, nie chcę pomagać. Nie potrzebujemy tą wtyczkę tutaj. Odłączamy wtyczkę. Mamy normalne europejskie podłączone tutaj elegancko. Wtyczka do bakisty, żeby ją nie zgubić. Zaraz zobaczymy, co następnie po kolei. Zobaczymy. Sporo trzeba tam po prawej stronie. Tak to nie jest. Trzeba kółko jeszcze spuścić, ale tutaj będzie problem. Niestety z samochodem się nie dało pociągnąć i wypoziomować.
Tak mniej więcej to właśnie będzie wyglądało. Tutaj mamy e, miejsce na przedsionek. Przed będziemy chcieli postawić znowu ten daszek. Ale niestety przez to, że e, mamy tutaj te stoliki, to strasznie się rozleniwiliśmy. <laughs> I się rozsiedliśmy tutaj. I wcale nam się nie chce nic robić. Dziewczynki się zajęły tutaj w tym mini domku. Tutaj mamy lodówki. Jest też piekarnik, z którego można korzystać, oraz kuchenka, na której można gotować. Miejsce do zmywania i pralka. I jak już widziałam, pranie kosztuje sześć euro. Czyli tutaj mamy jakby prywatną działeczkę naszą. I jak się odwrócimy od razu, tutaj jest nasza przyczepa. I my się znajdujemy, jakby nie ma numeru tej parceli, natomiast jesteśmy podłączeni pod B cztery dwa prąd. Jednak trzeba zacząć się rozkładać. Już jest już godzina piętnasta, więc za chwilę też trzeba będzie robić jakiś obiad, bo cały dzień spędziliśmy w trasie.
My zaczynamy się rozkładać. Tym razem nie będziemy pokazywać, jak to robimy, bo w wielu filmach już było pokazane. Rozłożymy przedsionek i dopiero później włączymy kamerkę.
No, więc zaczynam od podłogi.
Zdecydowaliśmy jednak, zanim rozłożymy przedsionka, zrobimy obiad. Jesteśmy wszyscy bardzo głodni. Paulina poszła zapytać, czy ta woda z kranu jest pitna tutaj i będziemy gotować makaron. A przedsionek rozłożymy później. A ty, Elena?
Ja lubię śniadanko.
Dobrze. I tutaj nie wiem, czy widać, ale tam jest morze.
Jak już Dimitar mówił, całkowicie opadliśmy z sił, więc od razu robimy obiad. Hmm, a może by tak zostawić bez przedsionka tym razem? Raczej nie, co? Cebulka już tutaj się szkli. Makaron już jest ugotowany i czeka na swoją kolej. Zaraz dorzucimy do tego pomidory oraz tuńczyka.
I to jest właśnie nasz nieśmiertelny makaron. Na szybko. Na kempingu. Obiad zjedzony. Teraz jeszcze bardziej się nie chce nic robić, co?
Teraz patrz.
Teraz się chce spać. Jedyna osoba, która może tutaj spać, jest Sara. I ona już tam sobie drzemie.
I drugo tutaj jest tylko, że nie chcę, a powiem wam, że komary chyba jednak są.
Tak. To zaraz odpalimy wszystkie świeczki. I już wygląda to coraz lepiej. Dimitar jeszcze tutaj rozwiesza nam linkę na pranie lub inne rzeczy, na ręczniki. A my byłyśmy w sklepie. Strasznie tną komary, dlatego musieliśmy kupić preparat. My mamy mugę dla siebie, ale okazało się, że nie wzięliśmy z działki tego preparatu dla dzieci, też mieliśmy taki specjalny. Więc musiałam tutaj kupić. Ceny w tym sklepie są bardzo wysokie, ale co zrobić, no. Jednorazowy taki koszt. I super. Kiedyś robiliśmy też <laughs> kurs na żeglarzy, ale to może inny kanał o tym zrobimy. Na razie patrzymy, czy warto pływać po Grecji.
Zrobimy.
Jaki węzeł zrobiłeś?
Nierozwiązalne.
Sara, chodź, posmaruję cię. Takie coś udało nam się kupić. Na chwilę obecną jesteśmy tak rozłożeni. Rozłożyliśmy tylko przedsionek już bez tego daszku. I nie wiem, czy będziemy go w ogóle rozkładać. Ten układ chyba najbardziej nam pasuje. Tym bardziej, że ta parcela też nie jest najszersza. Mieliśmy fajny widok na morze. Niestety stanęły tutaj kolejne wany i nam wszystko pozasłaniały. Na dzisiaj już kończymy.
Myślę, że tak. Jesteśmy zmęczeni, więc
Tak. Jutro musimy pojechać na zakupy, ponieważ najbliższy sklep jest jakieś siedem kilometrów stąd. Zaopatrzyć się dobrze. Zajdziemy na plażę, zobaczymy, jak ona wygląda. Napijemy się jakiejś kawki w barze lokalnym.
pewnie, że tak. Bałem zrobimy to.
Sara już chce kończyć na dzisiaj tego vloga.